Kochani, to jest kanał Z Pierwszej Piłki. Chciałem dzisiaj porozmawiać o książce Jerzego Brzęczka, ale niestety dostałem ją dopiero dzisiaj. Nie zacząłem jej jeszcze czytać. Innymi słowy, muszę tą książkę najpierw przewertować, żeby móc się o niej wypowiedzieć, czyli nie chcę tak robić jak część dziennikarzy sportowych, którzy przeczytali pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt stron i okrzyknęli tą książkę porażką roku. No, no nie, no trzeba, wydaje mi się, przeczytać ją do końca i dopiero później się móc wypowiedzieć. W ciągu tygodnia zdarzyły się też ze dwa, ze dwie ciekawe rzeczy. Jedna oczywiście bardzo dobra dla Roberta Lewandowskiego, dla nas jako Polaków możemy być dumni. Robert został najlepszym piłkarzem zeszłego sezonu zgodnie z plebiscytem UEFA. Do tego Bayern Monachium wygrał trzy dwa z Borussią Dortmund w Superpucharze Niemiec. Ale nie o tym dzisiaj chciałem porozmawiać. Chciałem porozmawiać o drużynie Lecha i drużynie Legii, a konkretniej o ich występie wczoraj w czwartej rundzie eliminacji do Ligi Europy. I teraz zrobimy tak. Pierwsza część to będzie część na temat Lecha Poznań w pozytywnych barwach. Jest różowo, jest, jest żółto, jest bardzo optymistycznie. Więc tymi kolorami chciałbym zacząć. Oczywiście o Legii mówiąc, o, to, o tym wczorajszym meczu, o występie Legii, nie da się mówić w tych barwach, więc postaram się w drugiej części trochę zmienić swój ubiór, żeby lepiej się wkomponować w dyspozycję Legii wczoraj. Ale najpierw o Lechu. Chciałem powiedzieć, zaczynając ten materiał, dobitnie. Dawno nie widziałem tak grającej drużyny z Polski. Bardzo dawno. Jak oglądało się wczoraj ten mecz, to serce rosło. Serce moje kibica rosło. Naprawdę do takich rozmiarów. To była drużyna, to jest drużyna doskonale przygotowana fizycznie. Chłopaki naprawdę widać, że w dziewięćdziesiątej minucie, mimo że trudy tego meczu, który, uwaga, uwaga, bo to też jest istotne, ten mecz, w którym jednym z głównych aktorów to była drużyna z Polski, ten mecz stał na bardzo, naprawdę bardzo solidnym poziomie. To się oglądało dobrze, to była gra od bramki do bramki. Mecz oczywiście nie wspomniałem, no trzeba byłoby od tego zacząć. Mecz z belgijskim Charleroi. I teraz, co jest istotne, zanim przejdę dalej nad tymi e, komplementami na temat drużyny Lecha. Charleroi to jest drużyna, która w zeszłym sezonie była trzecia, jeśli chodzi o ligę belgijską. W tym roku po siedmiu kolejkach prowadzi przed takimi drużynami jak Anderlecht, Bruksela, jak Club Brugge. Także to nie jest drużyna przypadkowa. To nie jest drużyna, jak to się mówi kolokwialnie i dosyć nieładnie, drużyna kelnerów, To jest drużyna, która naprawdę y, y, znaczy coś w belgijskiej piłce. Jakby ktoś y, y, się zastanawiał, dlaczego tak podkreślam, że ta belgijska piłka. Moi drodzy Państwo, Belgia i Liga Belgijska jest na ósmym miejscu w rankingu lig europejskich UEFA. Przy czym nasza, nasza polska liga jest na dwudziestym którymś miejscu, nawet nie pamiętam dokładnie, chyba dwudziestym piątym. Także przepaść, przepaść, obiektywnie przepaść. I teraz co robi Lech? Lech wygląda, jak już powiedziałem, fizycznie znakomicie. To jest ruch od bramki do bramki. Lech, przede wszystkim mamy drużynę, która potrafi wymienić trzy, cztery, pięć podań z pierwszej piłki na pełnej szybkości, zrobić przewagę, oskrzydlić akcję. No słuchajcie, no wczoraj oglądałem ten mecz i tak siedzieliśmy sobie z moim bratem Marcinem, z przyjacielem Michałem i tak mniej więcej w, w którymś momencie tak, tak przecieraliśmy oczy, że tak może polska drużyna grać. Ten mecz miał dramaturgię. Tam były słupki, tam były poprzeczki, tam była czerwona kartka, tam był rzut karny, przez fenomen, obroniony przez fenomenalnie dysponowanego Bednarka. I naprawdę oczywiście ktoś powie, Michał Hola Hola, Bednarek wygrał nam ten mecz, obronił rzut karny, parę setek. Ja oczywiście się zgadzam, Bednarek wczoraj był doskonale dysponowany, ale my też mieliśmy pod końcówkę stuprocentowe sytuacje, które mogliśmy wykorzystać i równie dobrze ten wynik mógł się zmienić na naszą korzyść. Ja powiem tak, szczęście sprzyja lepszym i tego się trzymam. Lech wczoraj był drużyną lepszą i ja sobie myślę jeszcze tak. Średnia wieku tej drużyny, jak sprawdził mój przyjaciel Michał, którego pozdrawiam, dwadzieścia cztery lata. To są młode chłopaki. Moi drodzy, Puchacz dwadzieścia jeden lat, Moder dwadzieścia jeden lat, Kamiński osiemnaście lat ma ten chłopak, osiemnaście lat. To czy tak powinna wyglądać drużyna polska piłkarska, składająca się z młodych chłopaków Polaków, tylko uzupełniana o dobrych, solidnych piłkarzy jak Tiba, piłkarzy Lecha, piłkarzy obco, obco, obcokrajowców. I ja trzymam kciuki za Lecha, trzymam, wierzę w tą drużynę, ja będę oglądał Lecha w Lidze Europy. Oni zarobili, moi drodzy, trzy miliony euro za wejście do, do fazy grupowej, także to jest naprawdę duży zastrzyk, to jest prawie trzynaście czternaście milionów złotych. Za każdy wygrany mecz w fazie grupowej Ligi Europy oni zarobią pięćset siedemdziesiąt tysięcy euro. Czy tak można budować drużynę piłkarską w Polsce, regularnie stawiając się w rozgrywkach europejskich? No już Liga Mistrzów to jest, to jest temat, który już naprawdę nie mierzmy aż tak wysoko, ale w Lidze Europy naprawdę, czy Lech, Legia nie powinny grać, no nie wiem, co roku, chociaż w fazie grupowej, czy naprawdę nie mamy możliwości tego oczekiwać? No moim zdaniem powinniśmy tego oczekiwać. Ale brawo dla trenera Dariusza Żurawia. Ja naprawdę Jestem głęboko przekonany, że ten Lech jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. I to kończąc jeszcze o Lechu. Oni wyglądali i fizycznie, i taktycznie, i technicznie znakomicie, tak? Oni potrafili piłkę przytrzymać, wyprowadzić, oni odwracali się, oni, oni wygrali ten mecz ofensywnym stylem. Jeszcze do niedawna mówiło się, że żadna polska drużyna no nie ma szans grać jak równy z równym, bo już sięgnęliśmy takiego dna, że jeżeli my nie zagramy antyfutbolu, to żadnego meczu nie wyglądamy. Jak ja jestem zbudowany, że to nie jest prawda w kontekście Lecha. To tyle o Lechu. Jestem naprawdę podekscytowany aż, aż, aż zbyt mocno, więc kończymy część pierwszą. Zaraz w innym tonie zaczniemy część drugą, na którą gorąco zapraszam. Witam serdecznie, część druga. Część druga w innym kolorze. To nie może być jaskrawo. Mówiąc o występie Legii wczoraj w europejskich pucharach, ale i podsumowując trochę występy Legii w tegorocznej, w tegorocznych pucharach, eliminacji do Ligi Mistrzów, teraz do Ligi Europy, no trzeba ten występ naprawdę założyć czarny kolor, bo tam nie ma nic wesołego. Wczoraj podsumowaniem, żeby już nad tą Legią się nie znęcać zbyt mocno, podsumowaniem Legii były dwie akcje Pawła Wszołka. Paweł Wszołek gdzieś pod koniec meczu pobiegł lewym skrzydłem, chciał dośrodkować, tak naprawdę obrońca go już odpuścił Karabachu. No i Paweł Wszołek tak powędrował, powędrował, trochę nogi mu zabrakło, zabrakło mu już siły i przeleciał przez tą linię końcową i nawet nie zdołał tej piłki dograć do środka. Druga akcja z Pawłem Wszołkiem, która też bardzo mi się podobała, to była akcja w polu karnym, gdzie Paweł Wszołek próbował z woleja oddać strzał. I ja sobie tak patrząc na Pawła Wszołka pomyślałem, że ja bym tak zdążył jeszcze, patrzę jak on się składa do tego strzału, zdążyłbym pójść po herbatę, wypić tą herbatę chyba, jeszcze przeczytać artykuł w gazecie i wtedy bym wrócił i Paweł Wszołek nadal by się do strzału składał. I to jest takie podsumowanie, jak wczoraj wyglądała Legia. Legia, o czym się już mówi od samego początku tego sezonu, wygląda dramatycznie, jeśli chodzi o przygotowanie fizyczne. To nie są legioniści, to są człapacze. Tam, to, tak jak Lech nie zagrał jak drużyna polska, tak Legia zagrała wczoraj jak typowo drużyna polska z ostatnich lat i z występów w europejskich pucharach. Żal było na to patrzeć. Tak sobie myślę, patrząc na występ Lew- Lewczuka, tak sobie myślę, w ogóle zresztą nie znęcajmy się tylko nad Lewczukiem, jak sobie tak popatrzę na cały występ linii obrony Mladenowicza, Juranowicza, Jędrzejczyka i Lewczuka, szczególnie ostatnie fragmenty były dosyć ciekawe, tam naprawdę mogło być pięć zero. Jakby było pięć sześć zero, to tak naprawdę ten wynik nikogo nie powinien dziwić. I tylko dlatego, że Boruc jest w miarę nieźle dysponowany, to nie skończyło się dużo gorzej dla Legii. Karabach, drużyna azerska, wyglądała taktycznie Fizycznie, yy, yy, technicznie po prostu dwie klasy. I to jest najbardziej porażające, bo to nie byli piłkarze lepsi, tylko lepsi. Oni byli lepsi o dwie klasy od Legii. I to jest porażające. Naprawdę, z takim budżetem, jaki ma Legia Warszawa, z takimi możliwościami infrastrukturalnymi, z takimi możliwościami, no, które ma ten klub, nie ma prawa po raz kolejny rok z rzędu odpadać w takim stylu. I moim zdaniem Dariusz Mioduski musi usiąść, zamknąć się w pokoju na dwa dni i się zastanowić, co z tą Legią dalej robić. Bo ja, zresztą ja mu współczuję, ja mu współczuję, bo on zakładał na pewno, że do, do chociaż fazy grupowej Legia się dostanie. On to zakładał, ja to, ja w to, ja, ja w to jestem przekonany, że on przygotowując składy, przygotowując Legię, ściągając różnych graczy przed tym sezonem, on wierzył, że chociaż do Ligi Europy oni się zakwalifikują i te kilkanaście milionów złotych zarobią. I teraz co zostaje? Jedna wielka dziura, którą trzeba będzie teraz łatać. Powiem szczerze, yy, słyszałem też taką jedną wypowiedź, że, że w Lechu Poznań piłkarze się utożsamiają z klubem, że to są wychowankowie, że oni, że ta, ta drużyna ma jakąś chemię. Jak patrzę na Legię, to nie widzę, żeby ktoś się tam z czymkolwiek utożsamiał. Jak patrzę na Legię, to sobie tak myślę, że, że to jest taka zbieranina piłkarzy, e, która w dosyć mało logiczny sposób została ze sobą skomponowana e, i, i, i która na pewno nie tworzy drużyny. Kochani, patrzę, jedenasta minuta, miałem te materiały trochę skracać. Gorąco zachęcam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Ja ten, ten kanał też tworzyłem z myślą o tym, żeby rozmawiać, a nie tylko gadać. Więc zachęcam gorąco na każdy komentarz na sto procent gwarantuję, odpowiem, może nie od razu, może po jednym dniu czy dwóch, ale na pewno to zrobię. Kończę materiał no jednak pozytywnie, trzymając kciuki za Lecha. I dziękuję, dziękuję Lechowi, że mogliśmy wczoraj cieszyć się, cieszyć oko nasze taką grą polskiego klubu w europejskich pucharach. Serdecznie pozdrawiam. Tyle na dzisiaj. Za kilka dni, mam nadzieję, uda mi się ukończyć książkę na temat Brzęczka i wtedy już wrzucę materiał. Wszystkiego dobrego i dobrego weekendu przede wszystkim.